To, co robimy, zazwyczaj wydaje się skomplikowane i złożone. Ogromna ilość informacji, analiz i nieświadomych decyzji sprawia, że często o tym, co robimy, decydują szczegóły. W nowoczesnym świecie danych ważna jest umiejętność radzenia sobie z nadmiarem informacji i zdolność do jak najszybszego przystosowania do zmieniającej się sytuacji. Dynamizm, synergia i rezultaty określają nasze spojrzenie na tworzenie rozwiązań pomagających w zauważaniu zmian. Do przetworzenia i analizy mamy ogrom informacji, ale czy istnieją firmy produkcyjne, które w pełni potrafią wykorzystać te dane dla dobra nas, czyli swoich klientów? Czy produkty, które każdego dnia towarzyszą nam, pomagając w codziennych i niecodziennych czynnościach, mogą być lepsze?
DSR dzięki doświadczeniu, wiedzy i pasji zespołu dostarcza rozwiązania informatyczne dla produkcji. Wspieramy efektywną produkcję.
Czy efektywne wsparcie IT dla firm produkcyjnych w zmieniających się szybko czasach jest możliwe? Czy współpraca doświadczonego zespołu ekspertów, konsultantów, kierowników projektów, analityków oraz programistów odpowiednio wspomaga zachodzące zmiany? Już na początku swojej działalności, 15 lat temu, DSR zrealizowało poważne przedsięwzięcie, którym był projekt wdrożenia systemu wspierania harmonogramowania produkcji APS 4FACTORY w fabryce międzynarodowej firmy spożywczej w Chinach. Później wszystko potoczyło się już bardzo szybko. Przyszedł czas na pierwszy samodzielny projekt ERP 4FACTORY, wprowadzenie autorskiej aplikacji SFC 4FACTORY oraz uzyskanie statusu wyłącznego dystrybutora rozwiązań amerykańskiej firmy QAD w Polsce. Kolejne lata to dalszy rozwój, zmiany na lepsze, podjęcie współpracy z nowymi partnerami oraz zatrudnienie nowych pracowników. Nawet niewielkie biuro na przedmieściach zmieniło się w przestronną przestrzeń w Centrum Europejskiego Ośrodka Nowych Technologii we Wrocławiu. DSR 4FACTORY jest bardzo dobrym przykładem połączenia wiedzy i doświadczenia ludzi oraz najnowocześniejszej technologii IT. Tworzymy i rozwijamy narzędzia, które pomagają firmom produkcyjnym zaoszczędzić miliony dolarów, aby lepiej odpowiadać na wymagania konkurencyjnego rynku i nowe oczekiwania zmieniającego się świata. Mając to na uwadze, kilkanaście lat pracowaliśmy nad stworzeniem odpowiednich rozwiązań IT dla produkcji. Cieszymy się, że oferta DSR 4FACTORY wspiera przedsiębiorstwa produkcyjne we wdrażaniu idei przemysłu 4.0 i Smart Factory.
DSR 4FACTORY to kompletny zestaw aplikacji informatycznych wspierających koncepcję 4.0, no i wspierających efektywną produkcję.
Oferta DSR 4FACTORY to unikalne połączenie nowoczesnego oprogramowania i kompleksowych usług IT wspierających efektywne zarządzanie produkcją.
Przeprowadziliśmy kilkaset projektów wdrożenia rozwiązań IT w międzynarodowych i polskich firmach produkcyjnych. Wśród nich znajdują się firmy z takich branż jak m.in. spożywcza, motoryzacyjna czy wyrobów przemysłowych.
4factory to oferta dla firm produkcyjnych zainteresowanych platformą 4.0, zainteresowanych wykorzystaniem tej koncepcji do tego, żeby jeszcze efektywniej produkować, jeszcze lepiej konkurować na rynku. Takie elementy naszej oferty jak AI for Factory, czyli sztuczna inteligencja w produkcji, jak MES for Factory, czyli zbieranie danych zarówno automatyczne, jak i ręczne z hali produkcyjnej, możliwość przewidywania awarii, to są te elementy, które wprost idealnie wpasowują się w koncepcję przemysłu 4.0.
Przemysł 4.0 staje się faktem. Stwarza on dla wszystkich wiele nowych możliwości rozwoju. Świadomość zmian potrzebnych w produkcji, aby sprostać wymaganiom klientów, czyli nas samych, jest powszechna, ale nieliczni wiedzą, jak to zrobić. DSR 4FACTORY, a może 5, 6, 7, 8. Zapraszamy do współpracy.